Masz już swoją stronę internetową i szukasz sposobów, by przyciągnąć do siebie większą liczbę klientów. Omówmy kilka świetnych strategii, które pozwolą Ci to osiągnąć za pomocą wyszukiwarek, sieci reklamowych, mediów społecznościowych i poczty elektronicznej. Firma Pixers wykorzystuje wiele możliwości w internecie, dzięki czemu dociera do klientów na różne sposoby. Posłuchajmy, jak ważne jest wysyłanie spójnego przekazu przez wszystkie kanały marketingowe.
Kupowanie naszych produktów, na przykład fototapet, wymaga często analizy przed zakupem. Użytkownicy sprawdzają dostępne wzory, opcje montażu, czy też porównują ze sobą oferty. Tych informacji naturalnie szukają w wyszukiwarce. Dlatego marketing w searchu jest dla nas głównym naszym kanałem pozyskania ruchu, zarówno płatnym, jak i bezpłatnym. W przypadku reklam AdWords bardzo ważna jest tutaj dla nas elastyczność. Sami ustalamy, których użytkowników chcemy na stronę pozyskać i jaką prowadzimy do nich komunikację. Możemy także wybrać, na którą stronę docelową ich przeniesiemy. Jeżeli chodzi o wyniki bezpłatne, to tutaj ważna jest dla nas wyszukiwarka grafik. W wyszukiwarce grafik możemy pokazać nasze produkty w atrakcyjny sposób za pomocą zdjęcia. Dzięki temu użytkownicy trafiają już na konkretną stronę produktu, którą potem kupują. Jeśli chodzi o media społecznościowe, to prowadzimy tam działania związane z budowaniem wizerunku poprzez atrakcyjny i ciekawy content. Pokazujemy także Pixers jako firmę oraz jako pracodawcę.
Porozmawiajmy teraz o Tobie. Jak klienci będą mogli znaleźć Cię w internecie. Dzięki narzędziom internetowym można to osiągnąć na kilka sposobów. Zacznijmy od wyszukiwarek. Kiedy użytkownicy korzystają z nich, wpisują dokładnie to, czego szukają. Jeżeli oferujesz usługi lub produkty zgodne z ich potrzebami, wyszukiwarka wyświetli Twoją ofertę. Możesz wykorzystać wyszukiwarki na dwa sposoby. Przygotowaliśmy dla Ciebie mnóstwo informacji na ten temat. Pierwszym sposobem jest pozycjonowanie stron, SEO, które pozwala na promowanie firmy w bezpłatnych wynikach wyszukiwania. Drugim sposobem jest marketing w wyszukiwarkach, SEM, który umożliwia zakup powierzchni reklamowej w wynikach wyszukiwania. W pozycjonowaniu chodzi o pokazanie strony właściwym osobom, które szukają Twoich produktów lub usług. Można to osiągnąć na wiele sposobów, które omówimy szczegółowo później. Na razie najważniejsza jest wiedza o tym, jakie słowa użytkownicy wpisują w wyszukiwarce. Noszą one nazwę słów kluczowych. Są to słowa najlepiej opisujące Twoją działalność. Jeżeli je poznasz, zyskasz możliwość poprawiania swojej pozycji w wynikach wyszukiwania, kiedy użytkownicy wpiszą określone słowa kluczowe. Z kolei marketing w wyszukiwarkach polega na tym, że firmy płacą za reklamy wyświetlane użytkownikom szukającym w sieci określonych słów kluczowych. Większość głównych wyszukiwarek korzysta z systemów aukcyjnych, w których firmy rywalizują ze sobą o wyświetlanie swoich reklam, oferując stawki za wybrane słowa kluczowe. Wyszukiwarki to świetny sposób na dotarcie do klientów. Ale przecież w internecie robimy też wiele innych rzeczy. Czytamy wiadomości, sprawdzamy wyniki sportowe, szukamy przepisów, oglądamy filmy i przeglądamy mnóstwo ciekawych materiałów w różnych miejscach w sieci.
Obok tych materiałów czasem pojawiają się reklamy. Są to tak zwane reklamy displayowe. Pojawiają się w każdym miejscu w sieci i mają postać obrazów, filmów i animacji, które można kliknąć albo które pozwalają na interakcję. Jest to znakomity sposób na pokazanie się światu. Możesz wybrać, jakie osoby zobaczą Twoje reklamy i na jakich stronach się one pojawią. Kolejnym sposobem na zwiększenie widoczności firmy są media społecznościowe, takie jak Facebook, Twitter czy Google+. Są one szczególnie przydatne do tworzenia więzi z klientami. Większość serwisów tego typu umożliwia utworzenie strony lub profilu firmy. Jeśli zaczniesz prowadzić ciekawe dyskusje i udostępniać opracowane przez siebie materiały, możesz nawiązać kontakt z wieloma osobami, rozwijając tym samym aktywność firmy w mediach społecznościowych. Zanim zakończymy, trzeba wspomnieć o kolejnej ważnej metodzie wykorzystania internetu – poczcie elektronicznej. Nie mówimy tu o niechcianych e-mailach czy spamie zaśmiecającym skrzynkę pocztową, tylko o ważnych informacjach i ofertach skierowanych do osób, które zadeklarowały chęć otrzymywania od Ciebie wiadomości. Możesz zachęcić użytkowników do zapisania się na listę adresatów, którzy będą otrzymywać od Ciebie e-maile. Reszta zależy już od Ciebie. Możesz wysyłać kupony osobom, które umówiły się na wizytę przez Twoją stronę, informować o wydarzeniach specjalnych lub promować sprzedawane produkty. Jeżeli poznasz wszystkie sposoby na dotarcie do właściwych osób online i będziesz wiedzieć, jak dać się znaleźć, Twoja firma odniesie prawdziwy sukces. Im więcej rodzajów marketingu internetowego wypróbujesz, tym więcej zyskasz szans na dotarcie do najcenniejszych klientów, niezależnie od tego, w której części cyfrowego świata się znajdują.